Witajcie kochani na Tarot Esme. Zapraszam na ogólne czytanie tarota dla zodiakalnych wag na maj dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Kochani, dziękuję, że jesteście. Serducho dla Was wysyłam. Nim przejdziemy do czytania, jeszcze tylko zaproszę jak zwykle na czytania indywidualne. Jeśli ktoś potrzebuje, proszę pisać na esmekontakt małpa gmail kropka com. Pod filmem znajdziecie w opisie potrzebne informacje. Ok, przygotowałam dla wag talię syreny i proszę moje wyższe ja o, o prowadzenie podczas czytania dla mnie i dla wszystkich osób, które będą odsłuchiwały to czytanie w swoim czasie, zgodnie z naszym najwyższym dobrem i jak największą korzyścią. No i zobaczmy, drogie wagi, co dla Was na maj dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Co dla wag? Wagi słoneczne, księżycowe, marsowe, wenusowe, ascendentalne. Co dla Was, drogie wagi, na maj dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku? Co dla wag na maj dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku? Główna energia tego miesiąca dla wag: as denarów. Co odchodzi? Osiem mieczy. Co przychodzi? Karta śmierci. Co będzie pomagać? As kielichów. Co może przeszkadzać? Czwórka denarów. Wpływy zewnętrzne, umiarkowanie. Wpływy ukryte, rycerz mieczy. Oczekiwania lub obawy, piątka kielichów i rezultat albo rada, rycerz denarów. Z przełożenia dziesięć kielichów. Okej.
Główna energia tego miesiąca jest to as denarów, czyli nowy początek. No, dla jednych z Was może to być na przykład nowy początek zawodowy, dla kogoś innego nowa relacja lub po prostu otwarcie się na nowe znajomości. W asie denarów jest też, to jest taka energia, gdzie dostajemy nagrodę za dobrze wykonaną pracę też. Duże, duże, duże możliwości, początek zwłaszcza nowych możliwości. To jest takie wejście na, na nową planszę. I bardzo mnie cieszy, że to wejście na nową planszę jest bez, jest, tutaj nie ma takiego lęku przy tym, bo ósemka mieczy, która jest kartą właśnie taką przepełnioną właśnie lękami, takim, taką energią zawieszenia i niezrozumienia, tutaj pokazuje się w przeszłości. Więc to, to, czego żeście się bali tak naprawdę w pewnym sensie, już jest za wami, już teraz jest takie nowe otwarcie, nowy początek, może nowy początek w relacji lub nowa jakość w tej relacji. To też jest tutaj ważna rzecz. W karcie przyszłości jest karta śmierci. Jest to karta transformacji, która wskazuje na to, że wejście na ten, na ten nowy, tak jakby nowy level, prawda, na tą nową planszę, będzie okupione właśnie taką transformacją, że pewne rzeczy trzeba będzie zakończyć, zostawić za sobą, tak jakby po to, po to, żeby całkowicie i otwarcie wejść w coś nowego. Dla niektórych z Was naprawdę to mogą być sprawy związane z relacjami, z uczuciami. Tak, tutaj to się tak pokazuje, zwłaszcza że w karcie Co pomaga mamy asa kielichów, które mówi, że jak nie wiesz, co robić, to zapytaj swojego serca. Jeżeli serce ci będzie cię ciągnęło w jakąś konkretną stronę, to to jest dobry kierunek, prawda? I yy, tylko że ważną rzeczą jest, żeby nie były to, żeby to nie było chcieństwo, prawda? Bo tutaj na pozycji, co przeszkadza, jest czwórka denarów, a czwórka denarów jest taką y, kartą myślenia tylko, żeby mi było dobrze, żebym ja był zadowolony, prawda? Więc tutaj nie może tak być. Tutaj trzeba patrzeć szerzej, patrzeć poprzez pryzmat swojego serca. E, przez serce nie patrzy się egoistycznie. Tutaj nie chodzi o to, żeby coś mieć, kogoś mieć. Jeśli chodzi na przykład o uczucia, to tu w asie kielichów jest więcej altruizmu.
Jest, jest, to jest, to jest w ogóle karta altruizmu. A czwórka denarów, która mówi, czego nie robić, co może wam przeszkadzać, to właśnie jest zbytnie takie myślenie, żeby mi było dobrze, prawda? To jest takie granie na siebie mocno. A w asie kielichów też jest w sumie, to jest granie na siebie, ale z większym otwarciem właśnie serca. Te dwa asy w rozkładzie mówią o nowych początkach. Tutaj te, aż te dwa asy wskazują na możliwość takich rzeczy, których na przykład nie, nie bierzecie pod uwagę, których nie braliście pod uwagę ostatnio, że, że będzie to możliwe na przykład. A tu myślę, że maj może okazać się takim czasem, w którym łatwiej będzie wam zamknąć jakieś poprzednie rozdziały. Więc jeśli nie będzie chodziło o uczucia, to na przykład może to być też przejście z jednej pracy do drugiej, zakończenie jednej współpracy, wejście w nową. To jest też tutaj ważna rzecz, żeby, myślę, że ta transformacja, żeby była taka, żeby była dobra, pełna, powinna przebiegać w takim, no, z waszej strony musi to być pokazane taka dobra wola. To jest też bardzo tutaj istotne. Wpływy zewnętrzne u was pokazują się w, w karcie umiarkowania, więc y, osoba y, lub osoby, które będą zaangażowane w tę sytuację w waszym życiu, w ten taki czas transformacyjny, y, myślę, że będą wam szły na rękę, pomogą. Y, na pewno tutaj nie pokazuje się nikt, kto by wam cokolwiek utrudniał. W karcie umiarkowania też tutaj będzie zależało na tym, żeby sprawy się sprawnie po prostu potoczyły i żeby było dobrze. Więc to też jest, myślę, że to jest bardzo pomyślna informacja. Karta śmierci tutaj w przyszłości też symbolizuje teraz ten okres, bo Pluton od dwudziestego siódmego kwietnia wchodzi w retrogradację i wszelkiego rodzaju transformacje będą naturalną tak jakby częścią. I dobrze będzie właśnie wykorzystać tę możliwość właśnie, tę transformację, wykorzystać do tego, żeby przyczyniło się to do poprawy po prostu naszego życia. Więc ważne jest, żeby się temu nie opierać, tylko wykorzystać to właśnie. Użyć tego, żeby żyło wam się lepiej. To jest po prostu bardzo ważna rzecz. Wpływy ukryte. No, wasza karta, Rycerz Mieczy, to jest To jest ten taki powrót wasz do takiej energii, którą bardzo dobrze znacie. Myślę, że pomimo tego, że karty wskazują na potrzebę tego altruizmu, to na pewno nie zabraknie wam takiego hartu ducha, odwagi i przebojowości. Wtedy, kiedy trzeba, warto z tego skorzystać, bo to może wam po prostu pomóc przejść przez ten czas transformacji czujnie. I, a co za tym idzie? No, bez szwanku, prawda? Więc to też jest tutaj istotna rzecz. No i też myślę, możecie się przygotować od strony ym, takiej na przykład powiedzmy merytorycznej, ym, bo y, rycerz mieczy, ym, na przykład w sytuacji zmiany pracy i tak dalej, on lubi dokładnie wszystko wiedzieć, jak to wygląda, też od strony prawnej, więc też za-, zasięgnijcie informacji. Na przykład gdyby chodziło o sprawy na przykład w, um, jakieś związkowe relacji, z, z kończenia jednej, rozpoczynania drugiej, też tutaj warto pod tym kątem y, jak najwięcej się dowiedzieć. Mając wszystkie informacje, łatwiej będzie Wam działać zero-jedynkowo, bo taki jest rycerz mieczy. A tutaj rzeczywiście może y, w, w kluczowych momentach tego typu działanie może być konieczne, więc warto na to zwrócić uwagę. Piątka kielichów pokazuje się na pozycji y, oczekiwania lub obawy. Ja myślę, że to są wasze obawy. Tutaj może y, w piątce kielichów może być takie myślenie, a jeżeli robię źle, a jeżeli stracę, a jeżeli to się okaże na przykład nietrafiony pomysł, a później będę żałować. No kochani, y, no tak to już jest po prostu, że y, trzeba podjąć jakieś ryzyko. Jak to się mówi, nic za darmo nie ma, ale y, to są tylko takie obawy, myślę. To jest, to jest też takie zastanawianie się, czy te decyzje, które zostały podjęte, czy, czy ja czegoś na przykład nie przeżongluję. Nie wydaje mi się, tutaj biorąc pod uwagę te karty. Jeżeli brać tutaj jeszcze dodatkowo te obawy, to może też tak być, że możecie trochę bać się, że być może y, ktoś przez was będzie czuł się skrzywdzony. No niestety, czas transformacji czasami też, y, no, y, obie strony, czy to będą, czy to, czy to może chodzić o strony w związkach, czy zawodowo, czy przyjacielsko, czy w ogóle dwie sprawy. Czasami tak jest, że nie może być tak, żeby wszyscy byli zadowoleni, prawda? Albo żeby tylko jedna strona była. Zawsze tam, gdzie, jak to się mówi, tam, gdzie drwa rąbią, tam wióry lecą, więc Trzeba się liczyć z tym, ale ważną rzeczą jest tutaj to, żebyście pamiętali, że druga strona będzie otwarta na to, żeby sprawy były załatwione ok. Właśnie, żeby miały łagodny przebieg, żeby się dogadać. W karcie umiarkowania zawsze jest takie dogadanie się, więc tutaj jest na to po prostu duża szansa. Więc też bym powiedziała, żebyście nie byli zbyt tacy zero-jedynkowi. Tutaj trzeba uważać, potrzebne to będzie, ale w odpowiednim momencie. No i rezultat albo rada. Może to być wasz partner. Mam takie wrażenie, że ten król denarów, król Trygonu Ziemskiego, czyli byk, panna koziorożec, mały cesarz tak zwany. To może być partner, o którego tutaj może chodzić, to może być pracodawca, o którego może chodzić, to może chodzić też o, może się pokazywać tutaj też jako firma, czy, czy praca, do której się dostajecie też. Bo rycerz, bo król denarów jest, to jest człowiek instytucja, więc też tak można na to patrzeć. Ale też ta karta wskazuje mi na y, energię pewną, którą przedstawia król denarów, a on mówi o naszych zasobach. Król denarów też wskazuje na osobę, która jest odpowiedzialna, która bierze też odpowiedzialność za innych i, yy, i dba, żeby wszyscy byli zadowoleni. Tu mamy dodatkowo z przełożenia dziesiątkę kielichów, więc to zadowolenie, to szczęście będziecie w stanie, yy, będziecie mieć, mieć po prostu nad tym kontrolę yy, i będziecie w stanie tego doświadczać. Myślę, że też w tym, w tym miesiącu bardzo będzie ten miesiąc właśnie o szczęściu, o tym, co nas uszczęśliwia, co nas zadowala, jakie, co robić, żeby jak najdłużej być w, takich, w takim poczuciu, prawda, pozostawać w takim poczuciu szczęścia. Jakie zasoby powinnam, powinienem zgromadzić, żeby odczuwać tą stabilność, to szczęście i też pomagać doświadczać tego innym. To też może być ważna rzecz. Tu musi być zakończenie jakiegoś etapu, który, cały, który wprowadzał pewien rodzaj zamieszania, więc jeżeli w poprzednich miesiącach była jakaś sprawa, jakaś sytuacja, która stawia, stawiała was w takiej energii, że nie wiem, co mam zrobić, albo nawet takie myślenie mogło być, że cokolwiek nie zrobię, to będzie źle, czy coś, to w tym miesiącu przyjdzie to rozwiązanie. Będziecie mieć przede wszystkim do tego siłę, no i energię gwiazd wam pomogą też w tym. Myślę, że skorzystacie z tego Plutona, który będzie retrogradował i z tej energii transformacyjnej I zrobicie porządek w swoim życiu. Przez to, dzięki temu będziecie w stanie osiągnąć to, czego potrzebujecie, czyli wyrównać też te wszystkie deficyty, które do tej pory były w tych dziedzinach życia, o które będzie chodziło, bo no to jest czytanie ogólne, więc też różne, różne sfery życia może, u różnych osób może chodzić. I tutaj też jeszcze wrócę na chwileczkę do karty Asa Kielichów, która jest kartą na pozycji co pomaga, co robić, prawda? I As kielichów to jest, myślę, w takich czasach transformacji ta energia Asa Kielichów jest miejscem, to jest takie miejsce schronienia, miejsce zaufania, intymne takie miejsce, w którym, do którego zawsze warto wrócić, być przy nim, być w tym miejscu, żeby zachować też taką równowagę, yy, taką równowagę emocjonalną. To jest, myślę, wa- bardzo ważna rzecz. Tutaj mamy Asa kielichów, a tutaj mamy dziesiątkę. Jedynka i dziesiątka. Po- początek i zwieńczenie, można powiedzieć, prawda? Uczuć. Ważną rzeczą tutaj będzie uświadomienie sobie, w co tak naprawdę wchodzę, czemu oddaję swoje serce, komu oddaję swoje serce. W pewnym sensie oczywiście, prawda? Do czego już nie chcę mieć serca, a do czego chcę. Chcę się kierować sercem albo nie. Tutaj warto naprawdę, to są tematy, które w tym miesiącu y, będą tak naprawdę dla Was, drogie wagi, po prostu do przemyślenia. No, w każdym razie ten nowy początek, ten nowy początek może być dla Was bardzo szczęśliwy, pomimo, pomimo tego, że ten czas transformacji będzie tutaj y, przebiegał. Ja jeszcze sobie tutaj y, może do tej karty śmierci dołożę jedną kartę. Co tutaj mamy przy karcie śmierci? Ósemkę, ósemka denarów. No to dla niektórych może to być y, związane y, z pracą. Dla niektórych osób to może być nowe miejsce pracy. Czyli ta zmiana diametralna, to nawet może być taka zmiana, kochani, że na przykład niektórzy mogą, y, jeśli będzie chodziło o sprawy zawodowe, to mogą na przykład przejść do robienia czegoś, zacząć pracować w takiej pracy, w jakiejś takiej firmie, albo zająć się czymś takim, co do tej pory na przykład nie robili albo bardzo dawno nie robili. Coś zupełnie może być nowego. Może być też taka, ale, ale, ale jest to, jest to dobre. Ja mam takie wrażenie, że tutaj nie macie czego się obawiać, bo ta zmiana będzie dobra. Ta zmiana będzie dobra. Ósemka denarów zawsze mówi mi o trwałej pracy, że to jest na długo. Zawsze pokazuje mi stałą pracę też, więc to też jest dobrze. Jeśli by brać pod uwagę tutaj dla osób, dla których to czytanie dotyczy związków, to też yy, mówi o tym, że relacja, na którą się zdecydujemy, przy włożonym w nią wysiłku może być yy, właśnie taka długoterminowa właśnie. No. No bardzo, bardzo macie yy, fajne czytanie. No, czas transformacyjny, yy, plutoniczny yy, jest dosyć yy, taki yy, trudny, ale widzę, że też sobie tutaj świetnie poradzicie. Będziecie mieć sprawy pod kontrolą. Yy, te przemiany, które w was będą yy, pokazywać się, które będą się działy, yy, tylko przyczynią się do tego, że będziecie po prostu wzrastać. I to jest najważniejsze. Dużo, dużo nowych rzeczy, ciekawych rzeczy będzie się działo w tym miesiącu. Otwierajcie się, yy, pozwalajcie yy, przechodzić tym energią przez siebie, nie, nie blokujcie tego, wtedy to też łatwiej przejdzie. No i trzymajcie rękę na pulsie. Kochani, dziękuję Wam bardzo. Yy, życzę Wam wspaniałego maja. Pozdrawiam serdecznie. No i oczywiście zapraszam do subskrypcji, jeśli jeszcze tego nie zrobiliście. Zapraszam do komentowania, do lajkowania filmów. Będzie mi bardzo, bardzo miło. Trzymajcie się cieplutko i do usłyszenia w kolejnych czytaniach. Pa!